Witam Państwa w Katedrze Biotechnologii i Mikrobiologii Żywności w celu przekazania kilku informacji na temat nowo realizowanego tematu pod tytułem cydr. Do tematu tego zachęcił mnie pan doktor habilitowany Dawid Olewnicki z Wydziału Ogrodniczego. Temat ten wpisuje się w naszą działalność, ponieważ dotyczy potencjału mikrobiologicznego, jakim dysponują drobnoustroje, więc bardzo chętnie podjęłam współpracę. Współpraca obejmuje określenie potencjału, jaki mają mieć jabłka nowej odmiany wyprodukowane przez naszych profesorów z Wydziału Ogrodniczego. Rzeczywiście uzyskany moszcz wykazuje ze wstępnych naszych badań duży potencjał i myślę, że sprawdzi się właśnie w celach produkcyjnych do pozyskiwania wyrobów fermentacyjnych typu cydr. Stąd rozwijamy tę koncepcję i dzisiaj kilka informacji na ten temat. Jeśli chodzi o realizację tematu badawczego, to tutaj duży odzew był i temat ten cieszy się zainteresowaniem ze strony studentów, bo uczelnia stoi profesorami i studentami, więc bez profesorów i bez studentów nic nie może się w naszych murach dziać. Do tematu zachęciłam, zresztą może nawet bardziej zachęcona była studentka, znakomita studentka pani Zuzanna Lis. Rzeczywiście układa nam się znakomicie współpraca. Pani Zuzanna Lis bardzo szybko przejęła wszelkie moje umiejętności i praktycznie teraz ja tylko wydaję polecenia i jak widać na <laughs> powyższym obrazku pani Zuzanna samodzielnie realizuje badania. Myśmy przeprowadzili nastawienia cydru. To dla nas była nowa odmiana, nowy zupełnie temat, nie wiemy, jak materiał, czyli ten moszcz, będzie się zachowywał. Zrobiliśmy w kilku wersjach, między innymi z wykorzystaniem dwóch odmian szczepu, a ponadto różnicowaliśmy próbki w kierunku czasu prowadzenia fermentacji, bo to też jest istotne dla kształtowania cech organoleptycznych finalnego produktu, oraz różnicowaliśmy również te próbki temperaturą prowadzenia fermentacji. I w chwili obecnej Państwo możecie obserwować realizację badań po pierwszej szarży, czyli to były pierwsze nasze nastawienia poddane fermentacji. Najczęściej była to fermentacja 3-4 tygodniowa w niskiej temperaturze, tak jak jest to zalecane w przypadku produkcji cydrów, bo chodzi nam o to, żeby wydłużyć czas fermentacji w kierunku stworzenia odpowiednich warunków do rozwinięcia wachlarzu możliwości użytego do fermentacji szczepu.
Co mam tutaj na myśli? No przede wszystkim chodzi o to, żeby w tym czasie szczepy wytworzyły jak najwięcej substancji wzbogacających nasz produkt w aromaty i cechy smakowe, czyli te walory organoleptyczne stanowią dla nas punkt wyjścia i poszukujemy najlepszego rozwiązania. Stąd tutaj Państwo też możecie zaobserwować wiele próbek i kolejne próbki będziemy mogli już poddać do degustacji, gdyż dzisiaj nastąpiło też otwarcie próbek po leżakowaniu, czyli już była i fermentacja, i leżakowanie, i te próbki możemy zdefiniować, jeśli chodzi o ich charakter organoleptyczny również, tak, smakowy, ale też żeby zakwalifikować, czy to jest cydr bardziej wytrawny, czy słodki. Tu Państwo widzicie właśnie dokonuje się przygotowanie próbek do analizy w kierunku oznaczenia zawartości cukrów. Profil jakościowy będzie polegał nie tylko na oznaczeniu zawartości cukrów, ale oznaczymy zawartość alkoholu. Bardzo ważnym elementem jest poziom kwasowości, więc te wszystkie dane, które potrzebne są do identyfikacji charakterystyki produktu, będą zrealizowane. Co mogę na koniec powiedzieć? Po wstępnych ściągnięciach i takich próbach smakowych wydaje się, że to pierwsze doświadczenie, takie trochę na żywioł, całkiem nieźle nam wyszło. Możemy się poszczycić fajnymi w smaku cydrami. Znaczy cydry to jeszcze jest za duże słowo, ponieważ czeka nas dodatkowe działanie, chociażby w kierunku klarowania tychże wyrobów, może wysycenia, więc pomysłów jest wiele. No to stwarza potencjał na kolejne lata badawcze, ale myślę, tak już kończąc swoją wypowiedź, że uczelnia będzie miała się czym pochwalić.
Nazywam się Michał Szymański, jestem studentem ogrodnictwa i też jestem liderem sekcji winogrodników przy Kole Naukowym Ogrodników na SGGW. Niesamowitym jest to, że dzięki temu, że uczestniczę w kole, mój pomysł może być zrealizowany. Jest to fenomenalna sprawa. Dzięki temu, że zaangażowałem się w stworzenie koła międzywydziałowej sekcji winogrodników i enologów, połączyłem dwa różne wydziały, dzięki czemu nasz produkt będzie mógł być prezentowany podczas Dni SGGW. Jako lider sekcji zachęcam wszystkich do tego, żeby interesować się winogrodnictwem, gdyż jest to dziedzina, która w Polsce ma wielki potencjał rozwoju. Sam osobiście uważam, że jest to dziedzina, która mogłaby w odległym czasie, ale konkurować na przykład z sadownictwem.
Myślę, że takie projekty mogą być też tematem pracy magisterskiej i tak jest właśnie w moim przypadku. Mam właśnie ten zaszczyt i współpracować z kołami naukowymi i właśnie z panią doktor Lipińską w tworzeniu tego flagowego produktu naszej uczelni. Moje badania polegają na wybraniu najbardziej korzystnego szczepu oraz temperatury, czy też czasu fermentacji i leżakowania, właściwie wszystkich parametrów procesu, żeby otrzymać ten wysokiej jakości sensorycznej cydr. Chciałabym Wam jeszcze wszystkim powiedzieć, że pracowanie nad pracą naukową, w tym pracą magisterską, nie jest to tylko żmudna praca i też nudna. W moim przypadku jest to po prostu coś, co też bardzo lubię. Jest to dla mnie naprawdę ogromna frajda i całe to, żeby to była moja praca naukowa, wszystko wyszło, mam wrażenie, że ode mnie, to ja męczyłam panią doktor o temat, chodziłam za nią i właśnie sobie tak wybłagałam trochę ten temat. No i na szczęście pani doktor się zgodziła i bardzo mi tutaj pomaga w tym wszystkim. I też bardzo się cieszę, że w momencie, kiedy będę się bronić, będę mogła przedstawić komisji nie tylko napisaną pracę, ale też właśnie ten produkt finalny, który powstanie w tych naszych wszystkich badaniach.
Cześć, ja jestem członkinią Koła Naukowego Technologów Żywności i wraz z Kołem Naukowym Ogrodników realizujemy projekt dotyczący cydrów. Co jest fajne właśnie w działalności w Kole Naukowym, to jest to, że jest to działalność bardzo wszechstronna. Ja osobiście realizowałam projekt dotyczący wegańskich alternatyw ryb, no i aktualnie również realizuję projekt preparat białka mikrobiologicznego. No i aktualnie również jestem w projekcie dotyczącym cydrów. I co jest w tych cydrach takiego moim osobistym zdaniem najlepszego, to jest fakt, że jest to produkt od początku do końca nasz. Jest to taki nasz flagowy produkt uczelni SGGW, czyli jabłka, z których ten cydr produkujemy, są nasze i również nasz cydr.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w sali seminaryjnej Katedry Biotechnologii i Mikrobiologii Żywności Instytutu Nauk o Żywności SGGW w Warszawie. Celem naszego dzisiejszego spotkania jest podsumowanie pierwszego etapu projektu naukowego Cydr SGGW od pola do stołu. Projektu naukowego, który powstał z pasji i który połączył zarówno studentów, jak i doktorantów oraz pracowników Instytutu Nauk Ogrodniczych i Instytutu Nauk o Żywności. Celem naszego projektu jest wyprodukowanie cydru uczelnianego z jabłek, które zostały wyprodukowane w naszym sadzie doświadczalnym w Wilanowie, a które po uzyskaniu soku zostały przetworzone właśnie w oto taki napój. Mamy nadzieję, że ta nasza współpraca będzie dalej się rozwijała. Jest to początek takiej współpracy, która oprócz wyprodukowania cydru będzie miała na celu wyprodukowanie również wina uczelnianego z naszej nowo założonej winnicy pokazowej i winnicy produkcyjnej, która została w tamtym roku posadzona, a ten nasz projekt tak naprawdę jest wstępem do naszych dalszych badań.